Dziś wokół Ciebie tworzy się potężny nurt światła i modlitwy i nie jest przypadkiem, że ta modlitwa właśnie teraz dotarła do Ciebie. To bezpośrednie wezwanie z nieba przekazane przez miłosierne serce Matki Bożej Fatimskiej. Modląc się z prawdziwą wiarą, możesz być świadkiem głębokiej i nieoczekiwanej przemiany w swoim życiu, ponieważ ta modlitwa została stworzona, by dotknąć spraw niemożliwych, pocieszyć strapione serca i otworzyć drogi tam, gdzie wszystko wydawało się zamknięte. Uwierz, cud, na który czekasz, może rozpocząć się właśnie teraz. Aby umocnić naszą duchową jedność, napisz w komentarzu: Matko Boża Fatimska, przynieś mi dziś cud i wzmocnij tę falę wiary. Polub ten film i prześlij go komuś, kto najbardziej potrzebuje nadziei, bo dziś niebo chce działać potężnie w Twoim życiu. O Matko Fatimska, pełna łaski i miłości, staję przed Tobą z sercem przepełnionym wiarą i nadzieją. Moje wołanie wznosi się do Ciebie, bo wiem, że Ty, która objawiłaś się w Fatimie z różańcem w dłoniach, nigdy nie odwracasz wzroku od swoich dzieci. Jak wędrowiec w ciemnej nocy szuka gwiazdy, tak ja szukam Twojego światła, by prowadziło mnie przez trudności. Moje serce, czasem zmęczone i obciążone, pragnie Twojej matczynej opieki. Proszę, usłysz mój głos, który błaga o Twoje wstawiennictwo i poprowadź mnie do Twojego Syna, który jest źródłem wszelkiej nadziei. Niech moja modlitwa, choć prosta, dotrze do nieba jak delikatny wiatr, niosąc moje prośby i wdzięczność. Ty, która przyniosłaś światu przesłanie pokoju, pomóż mi odnaleźć spokój w sercu. Niech moje wołanie stanie się pomostem między moją duszą a Twoim miłosierdziem, bo w Twojej opiece znajduję siłę, by iść naprzód z odwagą. Wierzę, że Twoje serce bije dla mnie, gotowe wysłuchać i pocieszyć. O Matko Fatimska, wysłuchaj teraz mego wołania i otocz mnie swoim płaszczem miłości. W sercu noszę pragnienia, które czasem trudno wyrazić słowami, ale Ty znasz każdy zakątek mojej duszy. Jak strumień, który płynie cicho, lecz nieustannie, tak moje myśli kierują się ku Tobie, szukając ukojenia. Proszę, byś spojrzała na moje życie z łagodnością i pomogła mi odnaleźć drogę, gdy czuję się zagubiony. Niech Twoja obecność będzie jak ciepłe promienie słońca, które rozpraszają mgłę niepewności. Wierzę, że w Twoim sercu jest miejsce dla każdej mojej prośby, nawet tej najskrytszej.
Moja wiara, choć czasem krucha, jest jak ziarenko gorczycy, które może wyrosnąć na wielkie drzewo. Pomóż mi pielęgnować tę wiarę, by stała się moją tarczą w trudnych chwilach. Niech moje serce otwiera się na Twoje łaski, gotowe przyjąć cuda, które przygotował dla mnie Bóg. Proszę, byś była moją przewodniczką, która prowadzi mnie przez doliny i góry życia. W Twojej miłości znajduję nadzieję, która nigdy nie gaśnie, i siłę, by podążać dalej. Czasem życie przypomina burzliwe morze, a ja czuję się jak mała łódź miotana falami. Ale wiem, że Ty jesteś jak latarnia morska wskazująca bezpieczny port. Proszę, byś uspokoiła moje lęki i dała mi pewność, że nie jestem sam. Twoje spojrzenie, pełne miłości, jest jak balsam na moje rany. Wierzę, że Twoja modlitwa za mną jest potężna i że Bóg słucha Twojego głosu. Niech moje serce znajdzie ukojenie w Twojej obecności, a moje myśli przestaną błąkać się w ciemności. Proszę, byś pomogła mi dostrzec znaki Bożej miłości nawet w najmniejszych rzeczach. Jak pasterz prowadzi swoje owce, tak Ty prowadź mnie ku pokojowi i radości. Moja dusza tęskni za Twoim wsparciem, które jest jak skała, na której mogę budować swoje życie. Wierzę, że z Tobą mogę stawić czoła każdej burzy. Czasem czuję, że moje kroki są niepewne, jakby droga przede mną była ukryta we mgle. Ale Twoja ręka, pełna łagodności, jest jak kompas, który wskazuje kierunek. Proszę, byś prowadziła mnie przez każdą decyzję, każdy wybór, który stawiam. Niech moje serce bije w rytmie Twojej miłości, a moje myśli kierują się ku dobru. Wierzę, że Ty, która przyniosłaś światu nadzieję, możesz rozjaśnić moje życie. Proszę, byś pomogła mi zobaczyć piękno w codziennych chwilach i siłę w trudnościach. Moja modlitwa jest jak ptak, który wznosi się ku niebu, niosąc moje marzenia i troski. Niech Twoja miłość otuli mnie jak ciepły płaszcz w zimowy dzień. Wierzę, że z Twoją pomocą mogę odnaleźć radość, która pochodzi od Boga. Moja dusza śpiewa z wdzięcznością za Twoją nieustającą opiekę. W Twojej obecności czuję, że moje serce się otwiera jak kwiat w promieniach słońca. Proszę, byś przyjęła moje wołanie i zaniosła je do swojego Syna, który nigdy nie odmawia Twoim prośbom. Moja wiara jest jak płomień, który czasem migocze, ale nigdy nie gaśnie. Niech Twoja miłość roznieci ten płomień, by świecił jasno dla świata. Proszę, byś była moją tarczą w walce z przeciwnościami i moją radością w chwilach zwycięstwa.
Wierzę, że Twoje serce jest oceanem miłosierdzia, w którym mogę znaleźć ukojenie. Moje życie, choć pełne wyzwań, jest w Twoich rękach, które nigdy nie puszczają. Niech moja modlitwa stanie się pieśnią chwały dla Boga, który działa przez Ciebie. O Matko Fatimska, wysłuchaj mojego wołania i poprowadź mnie ku cudom, które Bóg dla mnie przygotował. Twoje wstawiennictwo, droga Matko, otwiera moje serce na jeszcze głębszą wiarę, gotową oddać wszystko, co najcięższe, w Twoje ręce. Dlatego teraz z ufnością pragnę złożyć przed Tobą moją najpilniejszą sprawę, którą noszę w głębi duszy. O Matko z Fatimy, Ty, która z miłością patrzyłaś na dzieci w Cova da Iria, spojrzyj dziś na mnie i przyjmij moją najpilniejszą prośbę. Moje serce jest pełne trosk, które czasem przygniatają mnie jak ciężki kamień. Z ufnością składam przed Tobą tę sprawę, której sam nie mogę unieść, wierząc, że Twoje wstawiennictwo może przynieść cud. Jak mówi Pismo Święte w Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział pierwszy, wers pięćdziesiąty trzeci, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Wierzę, że Ty, która wywyższasz pokornych, możesz podnieść mnie z moich trudności. Proszę, weź moją prośbę i zanieś ją do swojego Syna, który jest źródłem wszelkiej łaski. Niech moja modlitwa, choć nieporadna, stanie się jak kadzidło, które wznosi się do nieba. Ty znasz moje serce lepiej niż ja sam i widzisz, czego najbardziej potrzebuję. Pomóż mi oddać ten ciężar z wiarą, wiedząc, że Bóg działa w swoim czasie. Moje serce śpiewa z nadzieją, że Twoja miłość poprowadzi mnie do rozwiązania. O Matko z Fatimy, przyjmij moją sprawę i otul ją swoim płaszczem miłosierdzia. Czasem czuję, że moje siły się wyczerpują, a rozwiązanie wydaje się odległe jak gwiazda na niebie, ale wiem, że Ty jesteś blisko, gotowa podać mi rękę. Proszę, byś pomogła mi zachować cierpliwość i zaufanie, gdy czekam na Bożą odpowiedź. Niech moje serce nie traci nadziei, nawet gdy droga jest kręta. Wierzę, że Bóg przez Twoje wstawiennictwo może uczynić to, co wydaje się niemożliwe. Moja prośba jest jak ziarno zasiane w ziemi, potrzebuje Twojej opieki, by wzrosło. Proszę, byś podlewała je swoją miłością i chroniła przed zwątpieniem. Niech moja dusza znajdzie siłę, by wytrwać w modlitwie, nawet w najtrudniejszych chwilach. Wierzę, że Twoja obecność jest jak most, który prowadzi mnie przez przepaść. Moje serce otwiera się na cuda, które Bóg przygotował dla mnie. Gdy patrzę na swoje życie, widzę, jak wiele razy Bóg działał w cichości, przynosząc rozwiązania, których się nie spodziewałem. Proszę, byś pomogła mi dostrzec Jego rękę nawet w tej mojej najpilniejszej sprawie.
Niech moje oczy będą otwarte na znaki Jego miłości, a moje serce gotowe na przyjęcie Jego woli. Wierzę, że Ty, która z pokorą przyjęłaś Boży plan, możesz nauczyć mnie tej samej ufności. Moja modlitwa jest jak rzeka, która płynie ku morzu, pełna nadziei, że dotrze do celu. Proszę, byś była moją sterniczką, która prowadzi mnie przez fale niepewności. Niech moja dusza znajdzie pokój w Twojej obecności, wiedząc, że Bóg nigdy nie zostawia swoich dzieci. Wierzę, że ta sprawa, która wydaje się niemożliwa, jest w Twoich rękach, które nigdy nie zawodzą. Moje serce raduje się na myśl o cudzie, który nadejdzie. Czasem moje myśli błąkają się, szukając odpowiedzi, które tylko Bóg może dać. Proszę, byś uspokoiła moje serce i pomogła mi skupić się na Twojej miłości. Niech moja prośba, choć ciężka, stanie się lekka w Twoich ramionach. Wierzę, że Ty, która przyniosłaś światu nadzieję, możesz przynieść ją także do mojego życia. Moja modlitwa jest jak ptak, który wzlatuje ku niebu, niosąc moje troski i marzenia. Proszę, byś prowadziła tego ptaka, by dotarł do tronu Bożego. Niech moje serce znajdzie ukojenie w Twojej obecności, a moje kroki pewność w Twoim prowadzeniu. Wierzę, że Bóg przez Twoje wstawiennictwo może otworzyć drzwi, które wydają się zamknięte. Moja dusza tańczy z radości, wiedząc, że Ty jesteś ze mną w tej walce. Proszę, byś była moją siłą, gdy moje własne siły słabną. W Twojej miłości odnajduję odwagę, by oddać wszystko, co mnie przygniata i wierzyć w Boży plan. Proszę, byś przyjęła moją prośbę i zaniosła ją do swojego Syna, który jest królem wszelkich cudów. Moje serce jest jak ogród, który czeka na deszcz Twoich łask. Niech Twoja modlitwa za mną będzie jak rosa, która ożywia wszystko, co uschło. Proszę, byś pomogła mi zachować wiarę, nawet gdy odpowiedź wydaje się daleka. Wierzę, że Ty, która jesteś matką wszystkich, możesz uczynić moje serce gotowym na Boże dary. Moja modlitwa jest jak pieśń, która wznosi się ku niebu, pełna nadziei i miłości. Niech Twoja obecność będzie moją radością, a Twoja miłość moją tarczą. O Matko z Fatimy, przyjmij moją najpilniejszą sprawę i poprowadź mnie ku cudowi, który Bóg dla mnie przygotował. Teraz, gdy z ufnością złożyłem przed Tobą moje troski, pragnę prosić o Twoje światło, które rozjaśni każdy zakątek mojego życia i przyniesie nową nadzieję. O Matko Fatimska, Ty, która przyniosłaś światu przesłanie miłości, proszę, byś dziś rozlała swoje światło na moje życie. Jak promień słońca, który przenika przez chmury, niech Twoja łaska dotknie moich ścieżek, rozjaśniając to, co wydaje się ciemne.
Moje serce pragnie Twojej opieki, by każdy krok, który stawiam, był zgodny z wolą Bożą. Proszę, byś prowadziła mnie przez decyzje, które stoją przede mną i pomogła mi zobaczyć drogę, którą Bóg dla mnie przygotował. Niech Twoje światło uzdrowi moje rany, zarówno te widoczne, jak i te ukryte głęboko w duszy. Moja modlitwa jest jak lampa, która czeka na Twój płomień, by mogła świecić jasno. Wierzę, że Ty, która jesteś Matką Miłosierdzia, możesz przynieść pokój tam, gdzie jest zamęt. Proszę, byś była moją gwiazdą polarną, wskazującą drogę w nocy. Moje serce raduje się na myśl o Twojej miłości, która nigdy nie gaśnie. O Matko Fatimska, rozlej swoje światło na moje życie i poprowadź mnie ku Bożej radości. Czasem czuję, że moje dni są pełne cieni, a moje serce tęskni za promieniem nadziei. Proszę, byś dotknęła mojego życia swoją łagodnością i przyniosła jasność tam, gdzie panuje mrok. Niech Twoje światło rozproszy moje wątpliwości i pomoże mi zobaczyć piękno Bożej miłości. Wierzę, że Bóg przez Twoje wstawiennictwo może uczynić moje serce nowym. Moja modlitwa jest jak strumień, który szuka ujścia do morza, pełen pragnienia, by dotrzeć do Boga. Proszę, byś była moją przewodniczką, która prowadzi mnie przez kręte ścieżki. Niech moje oczy dostrzegą znaki Twojej obecności, a moje uszy usłyszą Twój cichy głos. Wierzę, że Twoja miłość jest jak latarnia, która nigdy nie gaśnie nawet w najgęstszej mgle. Moje serce otwiera się na Twoje łaski, gotowe przyjąć cuda, które nadejdą. Proszę, byś pomogła mi żyć w Twoim świetle, które jest źródłem życia. Gdy patrzę na świat wokół mnie, widzę, jak wiele osób szuka światła w swoich trudnościach. Proszę, byś rozlała swoją łaskę nie tylko na mnie, ale także na tych, którzy czują się zagubieni. Niech Twoje światło dotrze do każdego serca, które tęskni za nadzieją. Wierzę, że Ty, która przyniosłaś światu Jezusa, możesz przynieść światło do każdej duszy. Moja modlitwa jest jak ptak, który niesie wieść o Twojej miłości do innych. Proszę, byś pomogła mi być świadkiem Twojej łaski, dzieląc się nadzieją z tymi, którzy mnie otaczają. Niech moje słowa i czyny odbijają Twoje światło, jak lustro odbija słońce. Wierzę, że Twoja obecność może przemienić nawet najbardziej złamane serce. Moje serce śpiewa z radości, wiedząc, że Ty jesteś ze mną. Proszę, byś pomogła mi iść z podniesioną głową, ufając w Boży plan. Czasem moje myśli są jak chmury, które przesłaniają niebo, ale wiem, że Twoje światło może je rozproszyć.
Proszę, byś pomogła mi zachować spokój i wiarę, nawet gdy droga jest trudna. Niech moje serce znajdzie ukojenie w Twojej miłości, a moje kroki pewność w Twoim prowadzeniu. Wierzę, że Bóg, która jest światłem świata, działa przez Ciebie, by prowadzić mnie. Moja modlitwa jest jak prosta melodia, która wznosi się ku niebu, pełna nadziei. Proszę, byś była moją inspiracją, byś pomogła mi żyć z radością i miłością. Niech moje życie stanie się świadectwem Twojej łaski, która nigdy nie zawodzi. Wierzę, że Twoja obecność jest jak słońce, które przynosi nowy dzień. Moje serce raduje się, myśląc o cudach, który Bóg przygotował. Proszę, byś prowadziła mnie do pełni życia w Bożej miłości. W Twoim świetle odnajduję siłę, by stawić czoła każdemu wyzwaniu. Proszę, byś przyjęła moją modlitwę i zaniosła ją do swojego Syna, który jest dawcą wszelkiego dobra. Moje serce jest jak ogród, który czeka na Twoją łaskę. Niech Twoja miłość ożywia wszystko, co jest spragnione. Proszę, byś pomogła mi zachować wiarę, nawet gdy odpowiedź czeka za horyzontem. Wierzę, że Ty, która jesteś matką wszystkich, możesz uczynić moje serce gotowym na Boże dary. Moja modlitwa jest jak pieśń, która wznosi się ku niebu, pełna nadziei i miłości. Proszę, byś była moją radością, a Twoja miłość moją tarczą. O Matko Fatimska, rozlej swoje światło na moje życie i poprowadź mnie ku cudom, które Bóg dla mnie przygotował. Z Twoim światłem w sercu czuję, że mogę prosić o uzdrowienie mojego smutku, wiedząc, że Twoja miłość rozprasza każdą ciemność. O Matko z Fatimy, Ty, która przyniosłaś pociechę dzieciom w czasach niepokoju, proszę, byś dziś rozproszyła smutek, rozpacz i udrękę w moim życiu. Moje serce czasem tonie w cichym bólu, który trudno opisać, ale Ty znasz każdą łzę, która spływa po moich policzkach. Jak wiatr, który rozwiewa ciemne chmury, niech Twoja obecność przyniesie ulgę mojej duszy. Proszę, byś dotknęła każdego zakątka mojego serca, gdzie kryje się cierpienie, i przemieniła je w źródło nadziei. Niech Twoja miłość będzie jak ciepły deszcz, który spłukuje kurz smutku z mojej drogi. Moja modlitwa wznosi się do Ciebie jak dym kadzidła, niosąc moje błaganie o pokój. Proszę, byś pomogła mi odnaleźć radość, która pochodzi od Boga, nawet w najtrudniejszych chwilach. Wierzę, że Twoja obecność może rozjaśnić nawet najgęstszy mrok. Moje serce raduje się na myśl o Twojej matczynej opiece. Proszę, byś była moją siłą, gdy moje serce jest słabe. O Matko z Fatimy, rozprosz mój smutek i poprowadź mnie ku Bożej radości. Czasem czuję, że moje serce jest jak zwiędły liść, który czeka na powiew życia.
Proszę, byś tchnęła w nie nową nadzieję, która ożywi moje ducha. Niech Twoja miłość będzie jak rosa, która odświeża ziemię o poranku, przynosząc nowe siły. Wierzę, że Bóg przez Twoje wstawiennictwo może uzdrowić moje serce z każdego bólu. Moja modlitwa jest jak cichutka prośba dziecka, które szuka matki. Proszę, byś była przy mnie, gdy czuję się samotny i pomogła mi zobaczyć światło Bożej miłości. Niech moje oczy dostrzegają piękno życia, a moje uszy słyszą melodię Twojej łaski. Wierzę, że Twoja obecność jest jak uzdrawiający balsam, który leczy każdą ranę. Proszę, byś pomogła mi odłożyć rozpacz i chwycić się nadziei, która nigdy nie zawodzi. Moje serce otwiera się na cuda, które Bóg przygotował dla mnie. Gdy patrzę na swoje życie, widzę, jak wiele razy Bóg przynosił kojenie w chwilach, gdy wszystko wydawało się stracone. Proszę, byś pomogła mi pamiętać o tych łaskach, gdy smutek próbuje mnie przytłoczyć. Niech moje serce znajdzie siłę, by śpiewać pieśń chwały nawet w dolinie cieni. Wierzę, że Ty, która z łagodnością patrzyłaś na świat, możesz przynieść pokój do mojej duszy. Moja modlitwa jest jak ptak, który niesie moje troski ku niebu. Proszę, byś prowadziła tego ptaka, by dotarł do tronu Bożego. Niech moje życie stanie się świadectwem Twojej miłości, która uzdrawia. Wierzę, że Twoja obecność może przemienić każdą łzę w perłę radości. Proszę, byś pomogła mi żyć z wiarą, która przenosi góry. Moje serce raduje się, wiedząc, że Ty jesteś ze mną w każdej chwili. Czasem moje myśli są jak węzły, które trudno rozwiązać, ale wiem, że Twoja miłość może je rozplątać. Proszę, byś uspokoiła moje serce i pomogła mi skupić się na Bożej dobroci. Niech moje troski, choć ciężkie, bywają się lekkie w Twojej obecności. Wierzę, że Ty, która przyniosłaś światu nadzieję, możesz przynieść ją do mojego życia. Moja modlitwa jest jak rzeka, która płynie ku morzu, pełna pragnienia pokoju. Proszę, byś była moją sterniczką, która prowadzi mnie przez fale. Niech moje serce znajdzie ukojenie w Twojej miłości, a moje kroki pewność w Twojej opiece. Wierzę, że Bóg przez Twoje wstawiennictwo może wyprostować każdą krętą drogę. Proszę, byś pomogła mi odłożyć smutek i chwycić się radości, która pochodzi od Niego. Moje serce tańczy na myśl o Twojej pomocy. W Twojej obecności moje serce odzyskuje siły, jakbyś tchnęła w nie nowy oddech. Proszę, byś przyjęła moją modlitwę i zaniosła ją do swojego Syna, który jest źródłem wszelkiego uzdrowienia. Moje serce jest jak ogród, który czeka na Twoją miłość, by zakwitnąć. Niech Twoja łaska ożywi wszystko, co jest spragnione. Proszę, byś pomogła mi zachować wiarę, nawet gdy smutek jest blisko.
Wierzę, że Ty, która jesteś matką wszystkich, możesz uczynić moje serce gotowym na Boże dary. Moja modlitwa jest jak pieśń, która wznosi się ku niebu, pełna nadziei. Proszę, byś była moją radością, a Twoja miłość moją tarczą. O Matko z Fatimy, rozprosz mój smutek i poprowadź mnie do pełni życia w Bożej miłości. O Matko Fatimska, Ty, która z różańcem w dłoniach przyniosłaś światu obietnicę Bożej miłości, proszę, byś teraz spojrzała na moje serce spragnione cudu. Czasem czuję, że moje prośby są jak liście niesione wiatrem, ale wierzę, że Ty zbierasz je wszystkie w swoich dłoniach. Moje serce bije z nadzieją, że Twoja modlitwa za mną może otworzyć niebo, przynosząc odpowiedź, której tak pragnę. Jak dziecko, które czeka na matczyny uśmiech, tak ja czekam na Twoje wstawiennictwo, pełne wiary, że Bóg przez Ciebie działa cuda. Proszę, byś zaniosła moje błaganie do swojego Syna, który nigdy nie odwraca się od Twoich próśb. Niech moja modlitwa, choć prosta, stanie się jak światło, które rozprasza ciemność mojej duszy. Wierzę, że Twoja miłość jest jak rzeka, która niesie życie tam, gdzie jest pustynia. Proszę, byś poprowadziła mnie ku cudowi, który odmieni moje życie już dziś. Moje serce raduje się, wiedząc, że Ty jesteś moją nadzieją i siłą. O Matko Fatimska, wysłuchaj mnie i przyspiesz godzinę mojego cudu. Czasem moje serce czuje się jak zamknięta księga, której strony są trudne do przewrócenia, ale wiem, że Twoja łaska może otworzyć każdą z nich. Proszę, byś dotknęła mojej duszy swoją łagodnością i pomogła mi uwolnić się od zwątpienia, które czasem mnie ogarnia. Niech Twoja miłość będzie jak klucz, który otwiera drzwi do Bożej łaski. Wierzę, że Bóg przez Twoje wstawiennictwo może przynieść odpowiedź, której szukam, nawet jeśli teraz wydaje się odległa. Moja modlitwa jest jak cicha melodia, która wznosi się ku niebu, pełna nadziei na Twoje wsparcie. Proszę, byś była moją przewodniczką, która prowadzi mnie przez labirynt życia. Niech moje kroki staną się pewne, a moje serce pełne ufności w Boży plan. Wierzę, że Twoja obecność jest jak ciepły wiatr, który przynosi wiosnę po długiej zimie. Moje serce otwiera się na cuda, które Bóg przygotował, a moja dusza śpiewa z radości. Proszę, byś pomogła mi czekać z wiarą na cud, który nadejdzie. Gdy patrzę na swoje życie, widzę, jak wiele razy Bóg działał w cichości, przynosząc rozwiązania, których się nie spodziewałem. Proszę, byś pomogła mi dostrzec Jego rękę także w tej chwili, gdy moje serce czeka na cud.
Niech moje oczy będą otwarte na znaki Twojej miłości, a moje uszy gotowe usłyszeć Twój głos. Wierzę, że Ty, która z pokorą przyjęłaś Boże wezwanie, możesz nauczyć mnie tej samej ufności. Moja modlitwa jest jak strumień, który płynie ku morzu, niosąc moje pragnienia i troski. Proszę, byś była moją sterniczką, która prowadzi mnie przez fale niepewności. Niech moje serce znajdzie pokój w Twojej obecności, wiedząc, że Bóg nigdy nie zostawia swoich dzieci. Wierzę, że ten cud, o który proszę, jest bliżej niż mogę to sobie wyobrazić. Moje serce raduje się na myśl o Twojej matczynej opiece, która nigdy nie zawodzi. Proszę, byś pomogła mi żyć z wiarą, która przenosi góry. Moja dusza tańczy, oczekując Bożej łaski. Czasem moje myśli błąkają się jak owce bez pasterza, ale wiem, że Twoja miłość może je zgromadzić. Proszę, byś uspokoiła moje serce i pomogła mi skupić się na Bożej dobroci. Niech moje prośby, choć liczne, staną się lekkie w Twoich ramionach. Wierzę, że Ty, która przyniosłaś światu nadzieję, możesz przynieść ją także do mojego życia. Moja modlitwa jest jak ptak, który wzlatuje ku niebu, niosąc moje marzenia i troski. Proszę, byś prowadziła tego ptaka, by dotarł do tronu Bożego. Niech moje serce znajdzie ukojenie w Twojej miłości, a moje kroki pewność w Twoim prowadzeniu. Wierzę, że Bóg przez Twoje wstawiennictwo może uczynić to, co wydaje się niemożliwe. Moje serce raduje się, myśląc o cudzie, który nadejdzie. Proszę, byś była moją siłą, gdy moje własne siły słabną. Moja dusza śpiewa z wdzięcznością za Twoją nieustającą opiekę. Amen.